Ja jestem transpłciową kobietą i jak mój chłopak się ze mną zaczynał spotykać, to nie interesowały go moje typowo męskie chromosomy. Myślę, że mocno nierozumianym wątkiem jest kwestia orientacji osób trans i ich partnerów. Myślę, że zwłaszcza mężczyźni mają z tym problem, bo często boją się, że zostaną uznani za homoseksualnych, ponieważ są zainteresowani transpłciowymi kobietami. No a myślę, że ogólnie to, co nas pociąga w innych ludziach, to jest ich zachowanie, ich ekspresja, ich ubiór, ich głos, ich twarz, oczy, tego typu rzeczy. To zawsze jest jakaś taka całość, która się składa z różnych elementów. To zależy oczywiście od człowieka. A nie lecimy na czyjeś chromosomy, prawda? Czy nie interesujemy się tylko i wyłącznie tym, co ktoś ma w majtkach. A osoby trans mogą mieć w majtkach różne rzeczy, dlatego że są osoby przed operacją, po operacji, są osoby, które nigdy nie będą robić operacji. Na przykład ja jestem transpłciową kobietą i jak mój chłopak się ze mną zaczynał spotykać, to nie interesowały go moje typowo męskie chromosomy, tylko interesowało go jakby to, jaką jestem kobietą. I z tego względu jest po prostu heteroseksualny, bo interesują go wyłącznie, wyłącznie kobiety. I myślę, że zarzucanie mojemu chłopakowi, że jest na przykład biseksualny tylko dlatego, że się ze mną spotyka, jest dosyć jakby oderwane od rzeczywistości i mniej więcej tak to po prostu działa. Myślę, że jeżeli chcemy wiedzieć, jakiej orientacji są osoby trans, jak działa ich związek, to po prostu zapomnijmy na chwilę o tym, że są trans i może przestańmy się tym tak strasznie interesować. A po prostu traktujmy osoby trans tak, jakby były każdą inną osobą.